Każda historia musi się kiedyś zakończyć. Nie inaczej jest z opowieścią o najdziwniejszym bromansie w historii współczesnej kinematografii. Venom 3 Ostatni Taniec to film naprawdę przedziwny. A dlaczego? O tym opowiem wam w bezspoilerowej recenzji. A jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to pamiętaj, aby koniecznie zostawić subskrypcję.
Eddie, my home has found us.
Nie byłem fanem pierwszego Venoma, a drugą część zjechałem od góry do dołu w jednej z swoich pierwszych recenzji, które opublikowałem w internecie. Idąc więc na trzecią część przygód Eddiego Brocka i jego sympatycznego symbionta, nie miałem w zasadzie żadnych oczekiwań. Hype podbił mi fakt, że w jednym ze zwiastunów został pokazany Knull, czyli władca symbiontów. Jednak szybko przyszły informacje, że jest to jedynie podbudowa, a jego rola w filmie będzie naprawdę marginalna. I to na powrót nieco ostudziło mój entuzjazm. Jednak na filmie bawiłem się zaskakująco dobrze. Nie ma co się czarować. Od początku największym atutem Venoma był Tom Hardy. Widać, że aktor świetnie bawi się rolą i ma naprawdę sporo frajdy w odgrywaniu zarówno nieco nieporadnego Eddiego Brocka, jak i jego nieprzystosowanego do życia na ziemi symbionta Venoma. Ta relacja została tyle mocno podbudowana, że nawet nieporadność reżyserska oraz głupotki scenariuszowe nie były w stanie zabić radości z tego filmu. A na koniec pojawiło się nawet pewnego rodzaju wzruszenie. Reżyserem i scenarzystą Venom 3 została Kelly Marcel. Był to jej debiut reżyserski i jest to właśnie jedna z tych dziwnych rzeczy związanych z tym filmem. Pani Marcel była wcześniej scenarzystką poprzednich części oraz takiego filmu jak 50 twarzy Greya. Wszystkie te produkcje mają jednak dwie cechy wspólne. Krytycy absolutnie zmiażdżyli je w swoich recenzjach. Jednak mimo nieprzychylnych ocen wszystkie filmy zarobiły na siebie naprawdę olbrzymie ilości gotówki. I widać, że Sony stwierdziło, że w tym szaleństwie jest jakaś metoda i postanowili pójść all in. I mimo że prognozy przewidywały lepsze otwarcie, to i tak możemy już powiedzieć, że Venom 3 na pewno na siebie zarobi. No ale wolna ręka i zaufanie sprawiły, że jakakolwiek logika, której umówmy się, w poprzednich częściach i tak nie było zbyt wiele, całkowicie wyparowała. Wydarzenia dzieją się, bo mają się dziać. Postacie mają podbudowę pisaną na kolanie, a główny wątek jest po prostu MacGuffinem i to jednym z tych słabszych. Aby dobrze bawić się na seansie, trzeba absolutnie wczuć się w konwencję, bo inaczej zęby będą zgrzytać na co drugiej scenie. Ale jeżeli spuścimy zasłonę milczenia na logikę, otrzymamy bardzo ciepły oraz rozrywkowy film. Fani symbiontów powinni być zadowoleni, bo to, ile postaci zostało upchniętych w tak krótkim czasie, jest naprawdę imponujące. Jeżeli jednak ktoś liczył na wierne odwzorowanie tych postaci z komiksów, no to może poczuć się rozczarowany. Ale po tym, jak został pokazany Carnage, chyba tak naprawdę nikt na to nie liczył. Zresztą tu właśnie dochodzimy do największego paradoksu Sony Spider-Verse i filmów live action z nim związanych. Sony buduje swoje uniwersum filmów o przeciwnikach Spidermana bez Spidermana i widać, że chyba dobrnęli już do ściany. Podbudowa Knulla oraz plotki o tym, że ma on dołączyć do MCU, wskazują, że skomplikowana umowa pomiędzy Sony a Disneyem wchodzi w zupełnie nowy etap. Plan Disneya na zarzucenie w czasie wszystkich produkcji, które nie są związane z multiversum, wskazują, że decydenci Myszki Miki zrozumieli, że koncepcja wielu światów nie do końca przypadła fanom do gustu i po prostu chcą ten etap jak najszybciej zamknąć, a następnie dokonać miękkiego rebootu. Sony również widząc to, co stało się z Madame Web, czują, że w tej kuriozalnej konwencji dobrnęli do końca. I bardzo liczę, że zamknięcie Venoma oznacza jednocześnie poniekąd scalenie tych dwóch światów. I to otworzy drzwi dla pojawienia się nowego Spidermana, który niekoniecznie będzie Peterem Parkerem. A gdyby tak Tom Hardy skusił się, aby jeszcze raz zagrać Venoma i partnerować na ekranie trzem poprzednim Spider-Manom, no to byłoby coś. Ale już daleko odjechałem od samego filmu, a chcę jeszcze powiedzieć o warstwie wizualnej. Nie powiem, że to szczytowe osiągnięcie CGI, jednak końcowe sceny wyglądały naprawdę bardzo dobrze. I czuć, że to właśnie one pochłonęły lwią część budżetu. Walki, symbionty, wybuchy, to wszystko jest naprawdę bardzo efekciarskie. O pozostałych aktorskich występach nie będę mówił, no bo scenariusz nie pozwala aktorom rozwinąć skrzydeł. Diamentem jest tutaj Tom Hardy, który po prostu stał się Venomem. I podsumowując, dla fanów Venoma uważam, że jest to takie mocne 7 na 10. Dla przypadkowego widza ten film również będzie przyjemny i myślę, że spokojnie można dać takie 6 na 10. Oceniając subiektywnie i obiektywnie oraz dodając aspekty techniczne, ten film to maksymalnie 4 na 10. Ale dla samego Toma Hardy'ego warto wybrać się do kina, aby zobaczyć jego ostatni taniec. A czy będzie ostatni? O tym przekonamy się już za kilka lat przy okazji premiery filmu Spider-Man 4. To wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście oraz jak zawsze zachęcam do dyskusji w komentarzach.